Wysoki Sejmie, jestem synem górnika. To jest niebezpieczna praca, ale to nie jest praca dla ryzykantów albo dla samobójców. W ciągu sześciu ostatnich lat z karuzeli kadrowej w J S W spadło sześcioro prezesów. Rekordzistka pół roku na urzędzie, zero doświadczenia w górnictwie. Górnicy, którzy zgłaszają nieprawidłowości, nie skorzystają z ochrony, bo polski Sejm nie uchwalił ustawy o ochronie sygnalistów. Tragiczny bilans ostatnich katastrof w J S W przekroczył dwadzieścia osób, dwadzieścia ludzkich istnień. Ile tych istnień można było ocalić, gdyby nie złe, błędne, a czasem po prostu głupie decyzje? Wnoszę o odroczenie posiedzenia i o powrót do obrad wtedy, kiedy pan premier będzie w stanie przedstawić racjonalne wyjaśnienie wszelkich nieprawidłowości, do których doszło w Jastrzębskiej Spółce Węglowej.
Panie pośle, panie pośle, nie odroczę Sejmu, dlatego że stawia pan warunek, który nie będzie spełniony. Pan powinien o tym doskonale wiedzieć zgodnie z regulaminem. Panie pośle, wniosek o przerwę tak, ale warunek, jaki został postawiony, nie mieści się we wniosku formalnym. Proszę, z... precyzuję, panie pośle, precyzuję. Pan Mieczysław Kasprzak, Koalicja Polska, proszę.